Cześć, witaj. Często łapię się dosłownie za głowę, widząc, ile pieniędzy tracą początkujący inwestorzy, popełniając kardynalne błędy, kupując mieszkanie na wynajem. Dzisiejszy film pomoże Ci nie stracić w głupi sposób nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Zapraszam do oglądania. Nazywam się Maciej Gołębiewski i od sześciu lat pomagam inwestorom kupować dobre nieruchomości na wynajem. Kiedyś myślałem, że jest jeden czynnik, jedno kryterium, które decyduje o tym, że mieszkanie jest idealne na wynajem. Szukałem, analizowałem, przeglądałem setki ogłoszeń, setki mieszkań, ale zorientowałem się, że tych czynników jest trochę więcej. Dzisiaj powiem Ci pięć zasad, które są uniwersalne, które decydują o tym, że mieszkanie dobrze nadaje się na wynajem. Ja wprawdzie specjalizuję się w najmie na pokoje, w najmie studenckim na pokoje i z tego obszaru, z tego segmentu pochodzą moje spostrzeżenia, ale wierzę, że te zasady sprawdzą się również w tym segmencie, w którym Ty byś chciał inwestować. Powiem Ci w związku z tym pięć najważniejszych wytycznych, które pozwalają nam, systematycznie je stosując, kupować w tym momencie mieszkania w Warszawie inwestycyjne mniej więcej w cenie między dziewięć tysięcy a dziewięć tysięcy czterysta złotych z metra. Jeśli chcesz dowiedzieć się bardziej szczegółowo coś na ten temat, poszczególnych kryteriów, zapraszam Cię na mój, mój webinar, gdzie co tydzień rozkładam te kryteria na czynniki pierwsze. Ale zaczynajmy. Pierwszy ważny element, pierwsza ważna zasada to kupuj większe mieszkania. I możesz powiedzieć, nie no Maciek, ale to jest bez sensu. Mówisz, żeby taniej kupić, żeby nie przepłacić, a każesz kupować duże mieszkania. Ale zobacz, jest jeden ważny czynnik, z którego nie wszyscy, szczególnie początkujący inwestorzy, sobie zdają sprawę. Im większe mieszkanie, tym tańszy jeden metr kwadratowy tego mieszkania. Jest to zjawisko powszechne na rynku polskim, choć na przykład w innych krajach nie zawsze występuje. Ale możemy wykorzystać to na tym naszym polskim rynku zjawisko na naszą korzyść. Podobne jest to trochę do kupowania hurtowego. Kupujesz większe mieszkanie, w związku z tym każdy metr kwadratowy jest tańszy. Jest jedna ważna rzecz. Możesz się zastanawiać, dlaczego sporo osób kupuje mieszkania małe i są one droższe. Odpowiedź jest bardzo prosta. Prawo ekonomii. Jeśli jest tam większy popyt, większe zapotrzebowanie, no to ceny tych mieszkań mniejszych są wyższe i ceny takie do po-, y, mieszkania do poziomu mniej więcej do metrażu czterdzieści pięć metrów są mieszkaniami najdroższymi na rynku, a już w ogóle astronomiczne kwoty na, trzeba płacić za kawalerki, najmniejsze mieszkania, gdzie ceny potrafią w Warszawie sięgać piętnaście dwadzieścia tysięcy i nikt się temu nie dziwi. A ja uważam, że to są absurdalne ceny. I powiem Ci, że wielokrotnie widzę taką sytuację, że ludzie w ogóle nie wierzą, że my w Warszawie teraz kupujemy mieszkania po dziewięć tysięcy złotych z metra i są to dobre mieszkania inwestycyjne. A ja zapewniam Cię, że takie są. Wielu osobom kojarzy się, że mieszkanie inwestycyjne musi kosztować ki-, duże kilkanaście tysięcy, a czasami nawet ponad dwadzieścia tysięcy, bo to Warszawa. I w ten sposób nami się manipuluje, wmawia się, że mieszkania muszą być drogie. My wiemy, jak wykorzystać każdy metr kwadratowy mieszkania, bo dzielimy go na pokoje. W związku z tym kupując tanie metry kwadratowe, nawet jeśli ich jest troszkę więcej, wiemy, jak je wykorzystać i na tym właśnie uzyskujemy dzięki temu dobrą rentowność mieszkania, między innymi na tym elemencie.
Optymalnie w mojej opinii jest kupić mieszkanie między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Te większe zaczynają być trudne do zarządzania, są dużo mniej płynne, z kolei te mniejsze są za drogie i ja gdzieś ten mój słodki punkt znalazłem między pięćdziesięcioma pięcioma a sześćdziesięcioma metrami kwadratowymi powierzchni. A uwierz mi, przeanalizowałem setki mieszkań i jednoznacznie wszystkie analizy, wszystkie wyliczenia i praktyka zakupowania dziesiątek mieszkań pokazuje, że właśnie ten metraż jest optymalny. Druga zasada, aby kupić sensowne mieszkanie inwestycyjne, to to nie, aby nie kupować go w centrum. I zaraz pod, możesz podnieść larum, powiedzieć, ojej, ale przecież y, wszyscy wiedzą, że najważniejsza jest lokalizacja. I tak, rzeczywiście. Ja natomiast często mówię, że nie lokalizacja pod kątem centralnego położenia i nie musisz kupować mieszkania blisko ratusza, tylko musisz kupować mieszkanie tam, gdzie są klienci. Znam taką historię osoby, która podróżowała sporo po Stanach, poznawała tam lokalnych biznesmenów i oni często mówili, że pierwszym pytaniem, kiedy chcesz otworzyć jakiś biznes, to jest pytasz, czy ta lokalizacja jest dobra dla biznesu, czy tu się dobrze sprzedaje, czy tu są klienci, a nie czy ta lokalizacja jest modna. A zobacz, gdzieś wśród wielu inwestorów, być może też w twojej głowie jest takie przekonanie, że to musi być super premium lokalizacja, bo tylko takie inwestycje mają sens, bo liczy się właśnie to centralne położenie. Nieprawda. Moja historia jest taka, że długo zastanawiałem się nad inwestycją w pierwsze mieszkanie, które nie było na lewobrzeżnej stronie Warszawy, czyli było na Pradze. I ta Praga gdzieś mi też nie pasowała, kojarzyła mi się z czymś odległym, że to jest za daleko, że tam się nie znajdzie najemców, to nie jest dobre miejsce. Myślałem, analizowałem i w końcu podjąłem tę decyzję. Przełamałem się, bo wiedziałem, że tam są moi najemcy. To akurat było mieszkanie blisko uczelni. I oczywiście znasz już pewnie odpowiedź, jak ta historia się skończyła. Było to mieszkanie, które fantastycznie sobie radziło, bo było tańsze niż mieszkania centralnie położone, jednocześnie blisko klientów, świetnie zlokalizowane pod kątem właśnie obecności klienta, a nie dobrego samopoczucia inwestora czy opinii kolegów, czy kupujesz mieszkania w modnych dzielnicach. Nie, kupuj tam, gdzie są klienci i to nie musi być centralne położenie. Kolejną trzecią zasadą, którą się kierujemy, to my bardzo lubimy rynek wtórny. Uważam, że rynek wtórny jest dużo lepszy dla inwestorów niż rynek pierwotny. Dlaczego? Tu jest kilka argumentów. Pierwszy z nich jest taki, że dużą rolę odgrywa czas. Zobacz, czas w nieruchomościach to pieniądz. To jest akurat ta branża, która bardzo lubi upływ czasu. Przy zakupie mieszkania dobrze jest, aby ono jak najszybciej dla Ciebie zaczęło pracować. Tymczasem, kiedy kupujesz mieszkanie na rynku pierwotnym, bardzo często, co do zasady, musisz czekać nawet kilkanaście miesięcy od decyzji wpłacenia pierwszych środków. Owszem, jeszcze nie wszystkie wydajesz, ale od rezerwacji tego mieszkania, aż ono zacznie dla Ciebie pracować. To jest czas stracony z punktu widzenia rentowności tej inwestycji. I powiem Ci, że miałem taką historię, kiedy przyszedł do mnie inwestor i zobaczył, kiedy, że my rekomendujemy mieszkania do zakupu z rynku wtórnego, które są dostępne od ręki i już po dwóch, trzech miesiącach mogą Ci generować czynsz, a on właśnie podpisał umowę na zakup mieszkania od dewelopera i mówi: Panie Maćku, teraz będę musiał czekać kilkanaście miesięcy, aż to mieszkanie będzie dla mnie dostępne. Popełniłem błąd. Jest jeszcze jeden aspekt przy tym kupowaniu mieszkania z rynku pierwotnego, to to, że Ciężko jest Ci wycenić bardzo ważny element kosztowy inwestycji, a mianowicie remont. Mieszkanie jest jeszcze niedostępne, nie możesz tam wpuścić ekipy, żeby wyceniła, może coś oszacować na podstawie rzutów, ale z drugiej strony, jeśli mieszkanie trafi do Ciebie w Twoje ręce za kilkanaście miesięcy, to nikt Ci nie zagwarantuje ceny. Tymczasem przewidywalność kosztów remontu to jest bardzo ważny czynnik, żeby wiedzieć, ile będzie nas kosztować inwestycja. Na pewno się ze mną zgodzisz. I mając mieszkanie tutaj, które już możesz wejść, obejrzeć, możesz wpuścić tam ekipę bądź poprosić kogoś o wycenę tego remontu, znacznie sobie zwiększasz bezpieczeństwo inwestycji, znając jej całkowity koszt. To jest też dobre rozwiązanie dla tych, którzy chcą się ochronić przed inflacją, bo zobacz, wielu z Was, wielu inwestorów, tak jak z Wami rozmawiam, spotykam się, chcą zainwestować swoje pieniądze tu i teraz, bo one już teraz tracą na wartości, a nie za kilkanaście miesięcy. W związku z tym znowu kupowanie mieszkania dostępnego już od ręki ma też ten walor, ten dodatkowy plus. No i ostatecznie na rynku wtórnym co do zasady są lepsze lokalizacje. Są to mieszkania wcześniej zbudowane, więc znowu lepiej zlokalizowane. Często nowe inwestycje powstają w miejscach, które są źle skomunikowane, są bardzo odległe od nie tylko centrum, o którym już mówiłem, ale też nawet od miejsc, gdzie się agregują twoi klienci, na przykład w naszym przypadku studenci, więc daleko od uczelni. Kolejną zasadą, którą my się kierujemy, to że nie celujemy w mieszkania w wysokim standardzie. Dlaczego? Jest dość powszechne przewidywanie, że wchodzimy w fazę kryzysową na rynku. I teraz my musimy kupować mieszkania, które są adekwatne do tej fazy, którą w tym momencie na rynku mamy. Jeśli w gospodarce szykuje się kryzys, no to my musimy znaleźć takie mieszkania, w których będzie mógł mieszkać najemca, który może tym kryzysem zostanie dotknięty. Nie musisz kupować mieszkań, które będą musiały być potem drogie w wynajmie. Nie musisz kupować tych mieszkań premium, no bo wyobraź sobie taką sytuację, czy jeśli przyjdzie kryzys, to rzeczywiście będzie ludzi stać na płacenie dwa i pół tysiąca, czasami trzy tysiące za kawalerkę? Ja w to wątpię, mocno wątpię. Jeśli przyjdzie przy jakieś zawirowanie w gospodarce, będzie, będą musieli najemcy szukać coraz tańszych lokali, coraz tańszych mieszkań. W związku z tym wejście w segment niższy, w taki segment średni i niższy ma tą korzyść, że nawet w przypadku jakiegoś kryzysu będą ci, którzy chcą mieszkać tanio i wtedy będą kupować Twoją usługę. Nigdy nie zabraknie tych, którzy chcą mieszkać najtaniej. W związku z tym nie musisz inwestować w jakieś premium apartamenty. Naprawdę zwykłe, standardowe mieszkania w wielkiej płycie, niekoniecznie centralnie zlokalizowane, mogą być świetną inwestycją, bo są tam najemcy, którzy chcą tanio mieszkać. Ostatnią zasadą, którą się kieruję i może ona się wydać trochę kontrowersyjna, to to, że my nigdy nie kupujemy mieszkań od fliperów i nie rekomendujemy tego dla inwestorów. I teraz, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Fliperzy robią świetną robotę. Ja ich sobie w ogóle bardzo cenię. Oni zapewniają pewną, zapewniają pewną lukę i dają super usługę dla tych, którzy chcą kupić mieszkanie konsumpcyjnie, to znaczy chcą kupić mieszkanie, w którym chcą zamieszkać. Ale moim zdaniem nie są najlepszym rozwiązaniem jako źródło mieszkań dla inwestorów. Ty nie musisz kupować mieszkań z ładnymi prospektami, nie wiadomo jak zareklamowanych i, i w ogóle nie, żebyś nie kupował mieszkania od kogoś, kto po prostu jest sprzedawcą mieszkań, bo koniec końców tak działają fliperzy. Raczej kupuj mieszkanie od tych, bądź z takimi osobami, które ci podpowiedzą, że to mieszkanie dobrze nadaje się na najem. Proszę uwierz mi, ale znam mentalność fliperów i oni nie myślą kategorią najmu.
Jest to dla nich obcy świat. W związku z tym, jeśli chcesz wybrać dobre mieszkanie na wynajem, to musisz rozmawiać z praktykiem najmu, z taką osobą, która wynajmuje mieszkania, która się na tym rynku zna i podpowie Ci, które mieszkanie jest najlepsze, a niekoniecznie będzie zachwalał akurat to mieszkanie, które w tym momencie ma w swoich zasobach i chce Ci sprzedać. Powiem Ci, ostatnio miałem taką bardzo ciekawą rozmowę z inwestorem, który chce kupić mieszkanie, chce, żebym mu pomógł je znaleźć i zapytał mi jedno takie pytanie. Czym się Pan wyróżnia spośród innych osób, które znajdują mieszkania inwestycyjne albo sprzedają mieszkania inwestycyjne? Ja powiedziałem tak. Po pierwsze, nie chcę Panu sprzedać mieszkania, mogę Panu je pomóc dobrze kupić. Nie jestem sprzedawcą mieszkań, ale wyrosłem z najmu. Ja wiem, jak się mieszkanie wynajmuje. Konkretnie w tym segmencie, w który szedłem bardzo głęboko, pokoje dla studentów w Warszawie. Wiem, jak to się wynajmuje, wiem, jakie mieszkania do tego idealnie pasują. Więc nie będę Panu wciskał na siłę mieszkania, które akurat fajnie jest sprzedać, bo mam je w zasobach, tylko znajdę takie, które idealnie będzie się wynajmowało. Po co kupować od fliperów, które możesz, skoro możesz kupić bezpośrednio od właściciela, wiedzieć, ile płacić, płacisz, wiesz, ile cię kosztował remont, jak ten remont jest przeprowadzony, wiesz o tym mieszkaniu wtedy wszystko, bo samemu je przygotowujesz do wynajmu. Moim zdaniem jest to znacznie lepsza opcja. Te wszystkie pięć zasad, które Ci powiedziałem, zastosowane gwarantują, że kupisz dobre mieszkanie na wynajem. Jeśli będziesz je stosował wybiórczo, nie zastosujesz wszystkich, gwarancji sukcesu nie ma. Natomiast ja wiem z doświadczenia przez sześć lat działania, że właśnie tak dobierane mieszkania, kierując się tymi zasadami, przynoszą fantastyczne rezultaty w długoterminowym najmie i inwestowaniu na najem. Jeśli chciałbyś być jedną z pięciu osób, którym pomogę znaleźć takie optymalne mieszkanie na wynajem, właśnie stosując te zasady w praktyce i wiele innych elementów naszego know-how, to zapraszam Cię, bo poszukuję w tym momencie pięciu osób, którym pomogę takie mieszkanie kupić. Aby wystartować z takim projektem, zapisz się proszę przez link, który znajdziesz poniżej, w bardzo prostym formularzu zapisz się na rozmowę ze mną. Będzie to dla mnie sygnał, że chcesz o tym porozmawiać, że to dla Ciebie jest potencjalnie ciekawe. Wspólnie porozmawiamy i ustalimy, czy ja mogę Ci pomóc i czy ten typ inwestowania jest dla Ciebie interesujący. Nic nie tracisz, a możesz tylko zyskać. Zapraszam Cię na sympatyczną rozmowę. Tymczasem, jakikolwiek typ najmu będziesz stosował i jakie zasady, jakimi zasadami będziesz się kierował przy wyborze mieszkania, wiesz, że ja jak zawsze życzę Ci dobrego najmu.